Panie komendancie, mijający rok dla policji w Kędzierzynie-Koźlu był udany, jeżeli chodzi o statystyki przestępczości. Czy z pana perspektywy to także jest udany rok?
Oczywiście, że tak. Policja w ostatnich dziesięciu latach systematycznie odnotowuje spadek ilości przestępstw. Jeśli chodzi o powiat kędzierzyńsko-kozielski, w przestępstwach kryminalnych mamy spadek aż o osiemnaście procent. Także jest naprawdę dobrze.
Ale właśnie się zastanawiałem, kiedy słyszałem te statystyki podczas waszego święta, z czego to wynika? No bo obsada jest ta sama, co była. Trochę podratowaliście się z wakatami, już nie jest ich tak dramatycznie, jak było, ale generalnie to jest ciągle ten sam, ta, ta sama ekipa. Co, co po, z czego to się bierze?
To znaczy, jeśli chodzi o wakaty, to dwa lata temu mieliśmy jeszcze prawie trzydzieści procent. Teraz już mamy osiem procent. No niewątpliwie zwiększenie ilości policjantów skutkuje tym, że przestępczość nam spada, ale z drugiej strony mamy cały czas poprawę rozpoznania środowisk przestępczych, także te wszystkie kierunki tej nowej przestępczości są pod naszym nadzorem.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi o narkotyki? Bo pamiętam z, ze wszystkich rozmów z policjantami odnośnie statystyk, że w tym jednym przypadku im więcej, tym lepiej, bo to dowodzi lepszej pracy policji, że więcej udało się wychwycić tej, tej, tej przestępczości. Akurat w, tym, w tej jednej pozycji.
Na pewno tak. Jeśli chodzi o przestępczość narkotykową, kształtuje się ona na poziomie podobnym jak rok temu, czy w poprzednich latach. No dużo, dużo jest do zrobienia jeszcze, ale dużo też zostało zrobione.
Mhm. Co, pan jest komendantem w Kędzierzynie-Koźlu od stosunkowo niedawna, bo od maja. Wcześniej pracował pan w Opolu, a w ogóle pochodzi pan z Raciborza, jeżeli dobrze doczytałem się w, w pana biogramie. Co pan jako komendant Komendy Powiatowej w Kędzierzynie-Koźlu stawia sobie za priorytet?
No na pewno, i to nie tylko mój priorytet, ale priorytet komendanta wojewódzkiego, komendanta głównego, poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym i poprawa bezpieczeństwa w trakcie odbywania się imprez masowych, jak również reakcja na przestępstwa szczególnie uciążliwe, te pospolite. To jest najbardziej takim męczącym dla społeczności lokalnych elementem i będziemy w tym kierunku na pewno starania poczynimy, żeby było jak najlepiej.
Jeżeli słyszę o ruchu drogowym, to już y, y, mogę sobie wyobrazić utyskiwanie kierowców, tak, będzie więcej mandatów, będą bo częściej łapać.
Niewątpliwie tak. Jeśli chodzi o ruch drogowy, to zwiększamy obsadę Wydziału Ruchu Drogowego o sto procent, także niech kierowcy się liczą z tym, że będzie coraz nas więcej i też represyjność wzrośnie. Ale to wszystko jest związane z jedną bardzo ważną rzeczą. W powiecie kędzierzyńskim, nie tylko w powiecie kędzierzyńskim, mamy wzrost ilości zdarzeń drogowych, w wyniku których poniosły osoby śmierć. W tym półroczu mamy cztery takie przypadki, w dwa tysiące trzynastym roku były dwa. Mamy wzrost ilości kolizji, mamy wzrost y, osób, które odniosły obrażenia w wypadkach drogowych. Dlatego działania nasze, szczególnie ruchu drogo-, drogowego, będą ukierunkowane na ograniczenie tej złej tendencji.
A czy nie jest tak, że wpływ na to mają także na przykład remonty dróg? Jest y, część dróg wyłączona z y, użytkowania, ponieważ są remonty, więc siłą rzeczy jest zagęszczenie na pozostałych drogach większe, no i to powoduje większą liczbę na przykład kolizji.
Niewątpliwie tak. Rozwiązania drogowe na pewno mamy jeszcze dużo do zrobienia. My jako policja czy zarządcy dróg, ale też miejmy to na uwadze, że sami kierowcy, mamy dużo młodych kierowców, ale też kierowców doświadczonych, którzy łamią przepisy i będziemy z tym walczyć.
O sto procent zwiększona obsada drogówki, no myślę, że to będzie najciekawsza informacja, którą zapamiętają kierowcy. Rozumiem, że ta represyjność także wzrasta. Czy zdarzyło się już zabierać prawo jazdy w sytuacjach, w których wcześniej ono nie było zabierane?
Tak, mamy w pierwszym półroczu dziesięć takich przypadków. Są to przypadki bardzo drastyczne na e, granicy między kolizją, kolizją a wypadkiem, gdzie dochodziło do zdarzeń drogowych i policja będzie w tym kierunku dalej szła. Uważam, że kierowca, który łamie przepisy, świadomie łamie przepisy, nie zatrzymuje się na świetle czerwonym, wymusza, jedzie na trzeciego, wyprzedza na podwójnej ciągłej, niech się zliczy z tym rodzajem represji.
A jak wygląda sytuacja od strony materialnej w policji? Parę lat temu nie było sezonu bez utyskiwania na brak paliwa. Komendanci musieli wydawać dyspozycje, ile można przejechać, ile nie. Jak to wygląda w tej chwili?
No, miejmy nadzieję, że takie rzeczy to już są poza nami i w bieżącym roku czy w poprzednich latach nie mieliśmy już takich problemów i mam nadzieję, że to już jest daleko za nami.
Czyli patrol rowerowy policjantów, jaki zobaczyłem ostatnio na ulicy, to nie jest z powodu braków w kasie, tylko jest to rozwiązanie, które ma być sprawniejsze na naszym terenie, tak?
Jak najbardziej. Patrole rowerowe policjantów, które jeżdżą w Kędzierzynie-Koźlu, są to patrole z samodzielnego pododdziału prewencji z Opola. Przyjeżdżają do nas na służbę i kierujemy je w obszary leśne, parki, kąpieliska, tam gdzie samochód normalnie nie może dojechać, a wyniki ich naprawdę są pozytywne.
Czyli to są policjant, policjanci z Opola. Ja już myślałem, że pan pozazdrościł komendantowi Straży Miejskiej i ma własne patrole rowerowe.
Jeśli uzupełnimy wszystkie wakaty, jakie mamy w, w pionach patrolowych, na pewno dojdziemy do takiego rozwiązania też.
Jeszcze trochę i będziemy mieli policję konną też, jak w Poznaniu na przykład.
No to są już duże wydatki, chociaż tereny leśne, jeśli chodzi o Racibórz czy parki, to no jest ogromne. W porównaniu z miastem Opolem to Kędzierzyn jest obszarowo większy niż miasto Opole, także rozwiązania takie na pewno, tylko kwestie finansowe.
No właśnie, wymieniliśmy nazwy dwóch miejscowości, w których pan był też e, pracował jako policjant. Jak pan oceni Kędzierzyn-Koźle na tle Opola i Raciborza? Racibórz to jest miasto porównywalnej wielkości, Opole wojewódzkie większe.
No na pewno, jeśli chodzi o miasto Opole, większe zagrożenie, więcej ludzi, więcej policjantów, więcej różnego rodzaju imprez, zdarzeń. Natomiast jeśli chodzi o Racibórz, porównywalne z, z Kędzierzynem, z Kędzierzynem, te same zagrożenia, podobna ilość policjantów, podobne problemy, z tym, że jednym ważnym atrybutem dla Raciborza jest nowa komenda przy ulicy Bosackiej, z czego im serdecznie zazdroszczę.
Chciałby pan przebudować, czy w ogóle zbudować nową komendę w Kędzierzynie-Koźlu?
Nie, to są wydatki już, wchodzimy już tam w miliony złotych. Na chwilę obecną my prowadzimy tutaj remonty, czy dostosowujemy te obiekty, które mamy do współczesnych wymagań i na chwilę obecną nam to wystarcza.
Jak koledzy podwładni przyjęli pana jako nowego komendanta?
Mi się wydaje, że bardzo pozytywnie, zresztą mój odbiór w stosunku do nich jest taki sam. Jest dobra kadra kierownicza, dobrze jednostka zarządzana i dobrzy policjanci.
No ale jak rozumiem, no, nowy komendant to zawsze są nowe porządki. Zresztą to jest jeden z celów zmian komendantów, bo też często szefostwo mówi, że trzeba co jakiś czas przewietrzyć komendy. Jak to wygląda w, w naszym przypadku?
Szanowni Państwo, każdy komendant, obojętnie gdzie jest, gdzie pełni służbę, obojętnie w, jakim, w jakiej komendzie na terenie całego kraju, realizuje pewne priorytety, założenia ogólne, które są niezmienne. Mnie przenosząc z Opola do Kędzierzyna, dalej realizuje te priorytety, oprócz priorytetów lokalnych tutaj komendanta powiatowego, ale te ogólne priorytety wszyscy realizujemy takie same, jeśli chodzi o komendantów.
Czy to już jest komenda w Kędzierzynie-Koźlu, jednocześnie awans na inspektora, gratuluję. To już jest dla pana szczyt, ukoronowanie kariery, czy to jest kolejny etap? Bo pan jest stosunkowo młodym policjantem, a jednak no, pana koledzy w pana wieku też już odchodzą na emeryturę, czego panu nie życzę oczywiście.
No młody, patrząc teraz na to, co na tych policjantów, którzy są przyjmowani do służby, mam dwadzieścia dwa lata służby w policji, no już taki to nie jest najmłodszy wiek. Trochę więcej lat życia, bo już tak trochę, trochę człowiek tam przeżył. No mam nadzieję, że dotychczasowa służba w Opolu czy tutaj w komendzie pozwoli mi się spełnić jako komendantowi, jako tam nadzorującemu służby podległe mi, ale z drugiej strony też jakaś tam satysfakcja na pewno z tego jest i mam nadzieję, że podwładni, którzy ze mną tutaj pracują, też będą usatysfakcjonowani współpracą ze mną.
Pytam nie bez kozery właśnie o to, ponieważ kilka lat temu, w zasadzie dwa, trzy lata temu, bardzo dużo się mówiło o odejściu całej, ca, masowo wręcz tej doświadczonej kadry policyjnej, bo uzyskali stosowne uprawnienia emerytalne. Jednocześnie zmiany w, na przyszłość w tych uposażeniach miały być, więc niestety część kadry odeszła. Czy dzisiaj nie ma takiej luki pokoleniowej? Nie, nie brakuje panu doświadczonych policjantów?
Mi się wydaje, że raczej nie. Zresztą pokazują to nasze statystyki, o czym na początku mówiliśmy. Policja pracuje dalej i będzie pracować, bez względu na to, jacy będą komendanci, jacy będą policjanci. My pracujemy, robimy swoje.
No tak, tego sobie powinniśmy życzyć. Rozumiem, że poczucie bezpieczeństwa wedle badań też rośnie, czyli jako społeczeństwo oceniamy bardzo dobrze pracę policji.
Z ostatnich badań niezależnych instytucji wynika, że poczucie bezpieczeństwa kształtuje się w granicach siedemdziesięciu procent. Jest to najwyższe poczucie od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Poczucie bezpieczeństwa obywateli, mieszkańców w swoim miejscu zamieszkania. I mam nadzieję, że ten, nasza ta mała cegiełka policyjna jest tam też w to włożona.
Podczas Święta Policji powiedział pan też ciekawą rzecz, że te dwadzieścia pięć lat po zmianie ustroju to są głębokie przemiany w policji, ale pan odniósł to do, do wątku historycznego. Razem z komendantem z Raciborza byliście panowie w Miednoje, gdzie następowała ekshumacja policjantów zamordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. To przejmujące doświadczenie zapewne.
No na pewno przejmujące, ale też duże wyróżnienie. Dla mnie i dla inspektora Pawła Zająca, który jest komendantem w Raciborzu, no nie, niemałe przeżycie, takie osobiste, jak i też zawodowe. W dziewięćdziesiątym piątym roku uczestniczyliśmy w pracach ekipy, która dokonywała ekshumacji w Miednoje sześciu tysięcy trzystu jedenastu policjantów, zamordowanych w Twerze, a prędzej jeszcze więzionych w Ostaszkowie. Także jest to dla nas wyróżnienie, ale też, ta, też jakaś taka pamięć historyczna o tych ludziach, o tych naszych przodkach, policjantach. Miej, też miejmy na uwadze to, że cały garnizon śląski jest tam pochowany. Wszyscy policjanci ze Śląska zostali rozstrzelani w bestialski sposób, zamordowani w Miednoje.
To jest takie doświadczenie, które ja byłem zaskoczony, bo jednak święto policji to jest taki czas wesoły, radosny, ale jednak ta refleksja się pojawia i widziałem na twarzach policjantów, którzy uczestniczyli w tej uroczystości, nagle takie zamyślenie, zupełnie inne spojrzenie. Rozumiem, że ta historia ma, ma jakoś ich u, u, nastawiać do pracy współcześnie.
Niewątpliwie tak. Policja w tym roku obchodzi dziewięćdziesiątą piątą rocznicę powstania. Jest to prawie sto lat. Instytucja, która ma sto lat, ma też swoją historię, ma swoich ludzi, dlatego o pewnych rzeczach jako policjanci nie powinniśmy zapomnieć, a tym bardziej o tych pomordowanych na wschodzie.